Ano ten łajdak pozwolił sobie poić własne świnie wodą ze studni. Dzisiaj będzie o świniach i to tych najprawdziwszych świniach. Jeśli pracujesz na przykład w jakiejś korporacji czy pseudokorporacji, to może ci się wydawać, że już z większymi świniami niż ty to nikt nie ma do czynienia. Ciągle spływają jakieś maile z wymysłami rozmaitych menadżerów, które mają cokolwiek udoskonalić, a tak naprawdę to tylko uzasadniają ich bytność, ich stołek, ich władzę. I kolejna procedura goni za kolejną procedurą, a ty myślisz sobie, no co za świnie to wymyślają. A tymczasem dzisiaj u mnie na Wnikliwym kanale o prawdziwych świniach. I to prawdziwa świnia urzędowa. Czy wiecie, że świnia w Polsce musi być urzędowa? Do 2023 roku wystarczyło rolnikowi raz w roku zgłosić świnię, a od 2023 roku dwa razy do roku, do końca czerwca i do końca grudnia. Jak nie zgłosi pogłowia świń, to będzie uznany za świnię i dostanie mandat od Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, która musi wiedzieć koniecznie, ile który chłop, ile która baba ma w zagrodzie świń. Nieco łatwiej jest z kurczakami. Kilka, kilkanaście kurek, nawet ciut więcej, to może sobie mieć gospodarz, gospodyni w zagrodzie. Ale jeśli pogłowie kur i kogutów przekroczy 50 sztuk, zgłosić obowiązek, bo inaczej będzie kara. Jak zwykle, gdy nie zadośćuczynisz jakiemuś wymogowi, to w tym kraju będzie kara. Pouczenie? Pouczenie. Chciałbyś pouczenie. A z czego żyłyby urzędy? Oczywiście jest tego uzasadnienie, bardzo szlachetne uzasadnienie, iż ma to w razie czego przeciwdziałać epidemiom, bo jak już się epidemia pojawi, to będziemy wiedzieli, gdzie ile kur i ile kur wybitych oczekiwać od kogo. Bo aby miało to przeciwdziałać epidemii, to naprawdę nie wiem, w jaki sposób.
No, ale ktoś by powiedział, no zgłosić po głowie, dobra, nie czepiajmy się. Niech ta świnia moja będzie świnią urzędową. Jednak rolnik z Podlasia dostał w cztery litery i to nieźle, bo mu naliczono niedomiar ponad 100 tysięcy złotych z odsetkami. A za co? Ano ten łajdak pozwolił sobie poić własne świnie wodą ze studni. A na to nie miał odpowiedniego wodnoprawnego glejtu. No bo wiecie, że w Polsce, żeby sobie wybudować studnię, po prostu ją wykopać, wywiercić, postawić na własnym terenie, trzeba mieć odpowiedni glejt, odpowiednie pozwolenie. Bo to twoja ziemia, ale ta woda, co już jest na dole, to niekoniecznie. To woda państwowa. No i mamy państwowe gospodarstwo wodne Wody Polskie. Tak, tak, to ta szczytna instytucja, wspaniała, ta instytucja, która miała przeciwdziałać powodziom, a jak trzeba było podjąć decyzję o spuszczeniu wód, żeby nie zalało ogromnych terenów, to spóźniono się. No ale instytucja rządowa, krytykować nie wolno. No i ta instytucja pobiera od ludzi opłaty. Opłaty za powstanie studni, chociaż paluszkiem nie pomoże w tym, aby ta studnia powstała. No i pobiera opłaty, jeśli ktoś będzie korzystał nadmiarowo, jeśli przekroczy próg 5 metrów sześciennych na potrzeby swoje czy swojego gospodarstwa. No i rolnik na Podlasiu miał nie najmniejsze stado świń. No, ale świnie potrzebowały wody, tyle że wodociągu ani widu, ani słychu. No sam sobie przecież go nie wybuduje. No i co? No to rolnik używał wody ze studni. Poniósł kto szkodę? No nie poniósł. Co więcej, nie można by postawić rolnikowi zarzutu, że znęcał się nad zwierzętami, bo świnie napojone były. Ale po latach dopadli go urzędnicy. Dopadli go urzędnicy i stwierdzili, że szkody podniosły Wody Polskie, bo nie wystąpiło stosowne pozwolenie. To znaczy, może poić świnie wodą w skali powyżej 5 metrów sześciennych na dobę, ale musi na to mieć glejt, bo jak nie ma glejtu, to jest łobuz i należy się kara. I to kara z odsetkami i ponad 100 tysięcy. Jak nie zapłaci, to co, może pójdzie siedzieć za to, że poił świnie wodą z własnej studni. Ktoś powie, nieznajomość prawa szkodzi i nie zwalnia z odpowiedzialności. Tyle, że nasze prawo nie służy człowiekowi, nie stawia granic, które mają czemuś służyć, tylko jest tworzeniem rozmaitych nowych obwarowań, coraz bardziej gęstych, po to, żeby wyżywić istnienie rozmaitych urzędów, żeby uzasadnić bytność, żeby mówić, że my przecież politykę pro środowisku prowadzimy. No bo chodzi o to, żeby te zasoby wód podziemnych chronić. Tyle, że tak naprawdę to chodzi o glejt. Bo to pozwolenie i tak można uzyskać. Co prawda, uzyskuje się je nie w tydzień, nie w kilka tygodni. On już czeka ponad 2 lata. Jest bliski temu, żeby stał się praworządnym hodowcą świń. Świń urzędowych, pełną gębą, pełnym ryjem, chciałem powiedzieć. Pewnie kojarzycie jeszcze wiele takich sytuacji. Napiszcie w komentarzach o naszych absurdach. Może dzięki temu ktoś, kto będzie czytał, zorientuje się, w czym zupełnie niechcący nie czyni zadość naszym przepisom i szybko to ureguluje, zanim go system dopadnie i zniszczy. Kojarzycie przed laty piekarza, co to niesprzedany chleb oddawał ludziom ubogim i zniszczono jego działalność piekarniczą, bo nie odprowadzał VAT-u. I dopiero później wprowadzono pewne przepisy, które zdejmowały już taką konieczność, ale czasu nie cofnięto i po piekarzu, jego szlachetnym sercu i prowadzonej przez wiele lat działalności, również dobroczynnej.
Kojarzycie te przypadki raz po raz ujawniane, kiedy okazuje się, że ktoś kiedyś gdzieś wniósł dom dawno temu i wtedy na podstawie jakichś uproszczonych procedur dom mógł stać naście czy dziesiątki lat, nikt się nie czepiał, a teraz nadzór budowlany, bo za blisko drugiego sąsiada, bo za blisko płotu, bo nie spełnia pewnych norm, rozebrać chałupę, bo nie spełnia norm. Polaku, bądź posłuszny, bo ci urzędnik każe, bo on musi egzekwować prawo, bo jak nie, to jego sprzątną ze stołka. Nie ma miejsca na myślenie, nie ma miejsca na bycie proobywatelowi. Warto o tym mówić i warto wręcz krzyczeć. Tam, gdzie dzieje się krzywda i tam, gdzie triumfuje głupota, a nie prawdziwa troska o dobro wspólne. Na Wnikliwym kanale staram się pokazywać różne absurdy, także rozmawiać z ludźmi, którzy mają coś mądrego i dobrego również do powiedzenia, bo nie chodzi tylko o to, aby negować, chodzi o to, aby również szukać rozwiązań. Ale czasami trzeba mocniej coś powiedzieć. Po to, żebyśmy w tej stagnacji nie byli pseudozadowoleni, jeśli nas to nie dotyczy, albo nie narzekali tylko, że to wokół nas jest tak źle. Generalnie im dalej nam się wolny kraj po 89 roku rozwija, tym absurdów jest coraz więcej. I nie ma uproszczenia prawa. A jeśli ktoś mówi, że jest to wprowadzane, to każde uproszczenie <laughs> podobno niesie następne pokomplikowania. Bo do tej pory nie było takiego odważnego, co by chciał to przeciąć. Dlaczego? Bo uderzyłby w interesy tych grup, które żyją z coraz bardziej zagmatwanego i licznego prawa, multum przepisów. Bądźmy uczciwymi obywatelami, ale walczmy z absurdami. Czego wam i sobie życzę. Kliknij łapkę, napisz komentarz. Zapraszam, zasubskrybuj kanał, to zobaczymy się niedługo.